Zaczynamy dla kogo moment startowy. Dobrze z pierwszego Oskar Pfeiffer, dobrze także jego kolega z pary, czyli Oskar Paluch. Dobrze poczyna sobie junior Stali Gorzów na początku tego meczu. On jest na prowadzeniu. Już atakuje Gleb Czugunow. Poszerzył tor jazdy, jest za kołem Oskara Pfeiffera. Nagle pokazuje się przy krawężniku. Dobrze kombinuje Gleb Czugunow. On zdaje sobie sprawę z tego, że cała nadzieja właśnie w nim. Jeśli gospodarze nie mają tego wyścigu przegrać podwójnie, to Gleb Czugunow musi tutaj coś wyczarować. Jest za Oskarem Pfeifferem. Ten pozwala na to, by oczywiście na prowadzeniu był Oskar Paluch. No gdyby Paluch zaczął ten mecz od dwóch trójek, to byłaby to naprawdę wielka sprawa dla tego wciąż bardzo młodego zawodnika. Przyczajona sylwetka Gleba Czugunowa jeszcze będzie walczyć, jeszcze nie rezygnuje, jeszcze szuka swojej drogi zawodnik GKM-u Grudziądz, ale to jest kolejny wyścig, w którym trudno o jakąkolwiek zmianę pozycji. Gleb Czugunow nie zbliża się. Mam wrażenie, że na wyjściu z tego wirażu tylko stracił dodatkowo do Oskara Pfeiffera. Kasper Łobodziński zupełnie się nie liczy. Można wysnuć taki wniosek, jakby gospodarze przynajmniej na ten moment zbyt komfortowo na swoim torze się nie czuli. 10-14 po serii trzech remisów nagle wyścig wygrany podwójnie przez ekipę Stanisława Chomskiego.
Krawężnika ruszamy za moment. Czy Wrocław będzie odrabiał straty? Oto jest pytanie. Drgnął Janowski, przez co został, ale Kowalski robi piękną robotę dla Macieja Janowskiego i całego Wrocławia. 5-1 dla Sparty Wrocław. Rzucają się teraz w pogoń. Lindsay po szerokiej, Holder po krawężniku. Szybko jedzie Lindsay, bardzo ciasno. Cała czwórka bardzo bliziutko. Lindsay pięknie się rozpędza, jadąc szerzej. Już można. Maciej Janowski próbuje holować Kowalskiego i robi to w iście magicowym stylu, bo parą jeździ jak nikt na świecie. Lindsay za mocno wykantował, zostaje. Teraz będzie atakował Chris Holder, ale patrzmy, jak swojego młodszego kolegę pilnuje Maciej Janowski. Robi to fenomenalnie, książkowo, chociaż tor szeroki i parą jechać trudno, trudno tę integralność zachować. Czwarte kółko rozpoczęte. Holder nie atakuje już zbyt agresywnie, raczej czeka na błąd, a Maciej Janowski nie błądzi. Mało tego, nie pozwala błądzić młodszemu koledze z pary. Magic i Kowalski. Sparta się odgryza bardzo szybko. A
Uczestnicy czwartego wyścigu. Andrzejewski bardzo dobrze, Dan Bewley, czego należało się spodziewać, także Sparta na podwójnym prowadzeniu, chociaż Lewandowski dostał prędkości, będzie chciał wyprzedzić Andrzejewskiego ciaśniutko, ale z pierwszego okrążenia wyjdą wrocławianie na dwóch pierwszych miejscach, chociaż młody Andrzejewski w opałach, Lewandowski szybszy, Lewandowski za chwilę pewnie wyprzedzi Andrzejewskiego, który trzyma się kurczowo wewnętrznej, a pojechał odważnie, o wiele bardziej doświadczony junior z Torunia i jest na drugiej pozycji, a Andrzejewski pewnie będzie się bronić teraz przed atakami również młodego Duńczyka Heiselberga. 4-2 zatem dla Sparty Wrocław. Bewley, tak jak mówiliśmy, co nie może być niespodzianką, już przewaga 50-metrowa nad rywalami, ale proszę, o trzecie miejsce się pewnie pokłócą jeszcze Andrzejewski z Heiselbergiem. Ostatnie okrążenie, a więc Duńczyk teraz na dystansie przed Andrzejewskim, ale nożyca Andrzejewskiego. Kto przed ostatnim wejściem w łuk będzie na trzeciej pozycji? Andrzejewski był drugi, teraz upadek no, tego młodego człowieka. Pewnie ambicja trochę przerosła. Mam nadzieję, że to nie groźny upadek, że tam się nic nie wydarzyło, na całe szczęście, ale brawa dla tego człowieka, który cały czas przecież uczy się tego żużla.
Grzelak i Bańbor to para gości. Bardzo dobry start gości, no a jakże, a Milik po szerokiej może się tam napędzić, czy znajdzie dla siebie miejsce Czech. Świercz tymczasem lepiej, chaotycznie Milik, ale wjeżdża na drugą pozycję, a prowadzi nie kto inny jak Bartosz Bańbor. Aż przecieram oczy ze zdumienia, on chyba też trochę się dziwi. To jest jego dopiero drugi bieg, drugi kontakt z torem, a już się musi bronić prowadzenia. Milik szeroko, Świercz po małej, będą tutaj wilki atakować, ale uciekaj chłopie, tak jak mówił Lebiediew w naszym magazynie, nie bój się, nie oglądaj się, tylko jedź do przodu najlepszą ścieżką, a Milik będzie go ścigał.
On ucieka!
Milik chce się odbudować, wielokrotny medalista Mistrzostw Europy Wacław Milik w pogoni za 16-letnim Bartoszem Bańborem. Czy to się uda? Nie liczy się kompletnie Grzelak z tyłu. Piotr Świercz chyba już odpuścił, zostawił Milika w walce o zwycięstwo, a ten Bańbor, proszę bardzo, prowadzi dosyć pewnie, tak jak mówiłeś Macieju, z okrążenia na okrążenie chyba nawet coraz lepiej. Tam są jeszcze błędy, tam jeszcze brakuje takiej pełnej płynności. Teraz się obejrzał, to go możesz gubić.
Nie oglądaj się!
Milik wyszedł szeroko, ale przytnie Milik do małej. Wacław Milik po kredzie, ale jednak Bańbor to zrobił. Jakieś 40 metrów przed metą. Przegrywał z Wacławem Milikiem, ale ostatecznie to musi być jego pierwsza trójka.
Poszli świetnie Cierniak, Kubera Lepiej od razu przylukał w lewo Dominik Kubera, żeby sprawdzić, czy to możliwe, że tak dobrze i korzystnie to dla gospodarzy wyglądało już na 20 metrze. Trzyma krawężnik, Cierniak Drabik chce wejść do klubu 1000 już w tym wyścigu. Drugie miejsce dałoby mu ten niezwykle prestiżowy pułap. Fantastyczna rywalizacja między nimi, Kubera z przodu, Cierniak cały czas drugi, na trzeciej pozycji Drabol, poprawka tylko na moment. Jakiś to piękny żużlowy obrazek, bo spotykają się w bezpośredniej rywalizacji dwaj arcytechnicy speedwayowego rzemiosła. Oni potrafią na motocyklu zachować się zupełnie niestandardowo, ale przepięknie, cudownie, malowniczo, a jeszcze dodatkowo w tym kurzu rozświetlanym, przebijanym przez słońce, to są naprawdę cudowne, żużlowe obrazki. Cierniak po raz szósty niepokonany w pierwszym i drugim wyścigu w Lublinie. Drabik nie może wygrać nadal, Kubera z ogromną przewagą.